Jak ci się podoba?
Skizo, tu sędzią, jestem na granicy.
Widzisz tam gdzieś moich ludzi?
Nie, Skizo, jest czysto. Słuchaj, ile mam jeszcze czasu?
Czasu? Czasu na co? Wiem tylko tyle, że właśnie pocinam w karty z moimi chłopakami. Może kilku z nich powinno właśnie pełnić wartę, ale przymykam na to oko. Jeśli mam zgadywać, będziemy tu grać calutką noc.
W takim razie do rana. Zrozumiałem, bez odbioru. To tutaj. Mam cię. Uff, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj! Okej.
Szuka ścieżki! Szuka ścieżki! Obronię cię! Wycofuję się, potrzebuję ognia osłononego! Już ci się nie przyda.
No. Więcej nabojów.
Jezu, ale burdel. Wyjdzie na mnie! Ile już to zniesie? Bez jaj! Mam cię. Sukin synu, gin! To koniec? Jezu Chryste. Ale kurwa, twardy skurwysyn. Antybiotyki. Muszę znaleźć antybiotyki. Tak, to się nada. Muszę zanieść to do maszyny. To mu pomoże. A potem się stąd zabierzemy. Pojedziemy na północ, tak jak mówił.
Deacon Saint John, jesteś tam? Dick, tu Ricky, odbiór.
Cholera, ona nie może wiedzieć, że tu jestem. E, hej, Ricky, tu Dick, e, coś przerywa, nie słyszę cię.
Dick, gdzie jesteś? Potrzebuję...
A, wybacz, Ricky, nie mam teraz na to czasu.
Czekaj! To Deacon! Za nim! Ty i ty. Jedźcie i sprawdźcie, czy przypadkiem nie wrócą. Już! Znalazłeś to?
To, co z niego zostało, tak.
Co z niego zostało?
Hej, słyszałam strzały, co jest grane?
Spotkaliśmy kilku wieczystych, ale ich załatwiłem.
Załatwiłeś ich, czyli co? O, wow. Mogłam się domyślić.
Domyślić czego? Jezu, kto tu jest od bezpieczeństwa?
A wiesz, zadaję sobie to pytanie każdego dnia.
Dajcie mi spokój.
Dobra.
A ty co tutaj robisz?
Co ja tu robię, Dick? Eddie mnie po ciebie wysłała.
Czemu? Czekaj chwilę, z Boozerem wszystko okej?
Nie wiem, ale musimy iść.
Co się dzieje z Boozerem?
Wiem tylko, że Adi kazała cię znaleźć. Dlatego dowiedziałam się, że ty i Skizo wybraliście się tutaj. Teraz wiem dlaczego.
Nie mam pojęcia, o czym teraz mówisz.
Miejsce katastrofy, zaopatrzenie medyczne. To żadna tajemnica. Mike negocjował z Carlosem i razem ustalili, że będziemy je dzielić z wieczystymi.
Ale gówno prawda!
O co ci chodzi?
Że to gówno prawda! Połowa ładowni już dawno została złupiona. Wszystkie ślady stamtąd prowadzą na południe. Od miesięcy użeram się z tymi jebanymi wieczystymi. Nie można wierzyć w ich słowa.
Teraz gadasz jak Skizo. To on cię w to wciągnął, to on powiedział ci o miejscu katastrofy.
Świetnie! Czyli myślisz, że jestem jego chłopcem na posyłki.
A nie? A jak inaczej mogłeś się dowiedzieć?
Od włóczęgi z obozu Copelanda. Sama mówiłaś, że to żadna tajemnica.
Ta, jasne. Skizo od miesięcy chce zaostrzenia konfliktu z wieczystymi. Masz szczęście, że się napatoczyłeś i mu w tym pomogłeś. Muszę cię o coś spytać.
A muszę odpowiadać?
Kiedy cię ostatnio widziałam, wiesz, przed zimą, Powiedziałeś Mike'owi, żeby się pierdolił, bo nie chciał ci zapłacić za ocalałych.
To nie do końca tak było.
Weź nie ściemniaj, pamiętam. Powiedział, że nie chce mieć nic wspólnego z handlarzami niewolników.
Okej, ale nigdy nie zabraliśmy nikogo wbrew jego woli.
A co z Tucker? Ona robiła tak samo?
Nie wiem.
A pomyślałeś, że jak zgarniasz kogoś z syfu, wyczerpanego do granic możliwości, to ten ktoś już nie jest w stanie uciekać? Myślałeś o tym? Że oni mogą nie mieć wyboru? Ale i tak zabrałeś ich do Hot Springs i zgarnąłeś za to kilka kredytów. Wszyscy mają wybór, Deacon. Nas też to dużo kosztuje. Sprowadzanie kogoś, kto nie może pracować, nie może na siebie zarobić. Powinieneś się cieszyć, że Mike nie jest taki jak ty.
William! William, jeśli mnie słyszysz, musisz natychmiast przestać!
Eddie, co się dzieje?
Boozer?
Chodź, przytrzymaj go.
Co do cholery robisz? Co ty wyprawiasz?
Słuchaj, musimy to zrobić i musimy to zrobić.
Ale że niby co zrobić?
Deacon.
Nie, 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 nie możesz. Nie ma mowy, nie możecie mu tego zrobić.
Deacon, posłuchaj mnie! Antybiotyki uratują mu życie, ale nic nie jest w stanie ocalić jego ręki. Posłuchaj mnie. Natychmiast potrzebuję twojej pomocy, albo będziesz patrzeć na śmierć przyjaciela.
Eddie, tracimy go!
Deacon.
Okej.
Dobra, dobra.
Chodź.
Cześć, kolego.
Hej, stary. Dobra, słuchaj, słuchaj mnie. Nie poddawaj się.
Trzymaj, trzymaj mocno.
Dobra?
Trzymaj.
Dick.
Okej. Trzymaj go tutaj.
Okej, okej, okej.
Cholera, tracimy go.
Nie, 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 traci za dużo krwi. Musisz przestać, bo traci za dużo krwi.
Daj mi gazę.
Dobra. O nie! Boozer, trzymaj się, chłopie, trzymaj!
Trzymaj go!
Nic ci nie będzie. Gdzie, gdzie mam go trzymać?
Trzymaj go! Nie panikuj, tylko trzymaj Deacon.
Dobra, staram się. Staram się!
Hej. Dobrze ci poszło.
W szkole średniej myślałam, hmm, może powinnam zostać inżynierem, a może chirurgiem. I chyba powinnam być chirurgiem.
A ty
Dobra, dobra, okej.
ocaliłeś życie kumpla.
Myślę, że on tego tak nie będzie widział.
Nie mogę się zgodzić. Muszę podłączyć kroplówkę. Wiesz co, nie wiem skąd to wszystko wziąłeś i nie chcę wiedzieć, ale to uratuje życie wielu ludziom, Deacon. Bardzo wielu ludziom.
Muszę pomóc Eddie.
Mike, tylko spokojnie. Dobra?
Deacon! Weź wyłaź! Słyszałem, co zrobiłeś!
Nie mogłem pozwolić, żeby umarł.
Mike, odpuść. Już po sprawie.
Wiem o tym do cholery. Boozer to przeżyje?
Nie wiem.
Wieczyści cię widzieli. Poszli twoim śladem. Jak tylko Carlos się o tym dowie, będziemy mieć zajebiste kłopoty.
Carlos może się kurwa pierdolić!
Nie! Narażasz życie innych dla swojego widzimisię! Mam nadzieję, że dobrze ci z tym.
Dobrze zrobiłeś. Mike! Zaczekaj!